Siemano ludziska, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku zagrajmy Just and Co... Nie, Just Cause dwa. Co mi się tam i wcisnęło po angielsku, to nie wiem. Okej. Okay. Lecimy zwiedzić resztę wyspy. Ho. Czyżby tu była jakaś osada? A skrzynka niby jest.
Soldiers have been acting up lately.
Hmm. Ciekawe, czy tylko jedna. Nie, bo aż dwie. Ulol. Gruba wioska. No ale by czy split w szałasie. Dobra, tak też może być. Dobra, skoczymy sobie tutaj ludziska. Potem tu, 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 tu i tu. Do bazy. Znaczy do portu jakiegoś. Okej. Prosiłbym, żeby tu już nie było baz na razie wojskowych. Ale na razie widzę pierwszą skrzynkę. Nice. E, czy coś tam było z powrotem? Było. Ale tu już nie ma. Ho. Okej, tu mamy. A czemu się osada jeszcze nie robi? Czyż musiał głębiej się zapuścić? Jest wieża ciśnień do rozwalenia. C P N-ik. Okej. Skrzynka. O, pięknie trafiłem. A, tak, pięknie trafiłem. Mhm. Teraz tam wyjdziemy. Dobra, podłóż tu ładunek. Okej. Zdrówko.
Dobra, i wysadźmy to. Jestem ciekawe, czy to wyleci w powietrze, jak tu podłożę ładunek. Tylko jeden.
Alert! Reports of hostile in the area. All available units respond.
Dobra. Zdrówko. No ale gnoje mają teraz skuteczność w strzelaniu. Co, granata chciałbym rzucić? Hmm. hmm. Teraz tam. Tak, będą mnie na pewno ścigać. Okej, i coś tutaj jest ludziska. Ale tu żadnej skrzyneczki nie ma. Co za gnoje. Hmm. A tu jest małe co nieco.
That one
Świetnie, odkryte miejsce.
Soldiers everywhere.
Kolejne.
It's like the world is sure gonna burst lah.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. O, posąg paniego. Mm, broń. Ładunek wybuchowy, poproszę. Nice.
Bye-bye, baby.
Dobra, jedno gówno poszło się walić.
That sound, sound of the choppers at night.
Hmm. Jestem ciekaw, czy coś tu jeszcze będzie. Chyba nie. Reszta może być tam. Hmm. Dobra, to jest jakaś skrzynka bankowa. Uuu, dyska! Coś się świeci, coś się błysko. Pewno we wsi będzie disco. Idziemy sprawdzić. Hmm. Lachony na stolikach.
That was fun!
<laughs> Facepalm.
<laughs> Dobra impreza, nie ma co. Dobra. Ciśniemy tu teraz. Hmm. No co tu mamy? Pięknie, skrzyneczka kolejna. tysiąc czterysta sześćdziesiąt zasobów. Nieźle. Czyżbym słyszał gdzieś? Już myślałem. No nie ma co, też gruba osada. Wydawało mi się, że słyszałem gdzieś przyczepę propagandową, ale to mi się tylko wydawało. O, posypanego na dzień dobry. Okej. Ale tu mamy coś za-, znacznie lepszego. Czas gry czterdzieści jeden godzin. No, sporo przesiedziałem tutaj przy Just Cause'ie. Trochę się tego już uzbierało. Hmm. No jest na pewno przyczepa propagandowa. Czy to musi lać? Teraz akurat. No bitches, please. Dobra, tam są motorki.
All units, we have reports of violence, huh?
Dziękować.
Report to location immediately.
Okej. Kolejna skrzynka, nice. Hmm. Musiałem mnie zauważyć gnoja. Ładnie prują, ale żeby to jeszcze były tego efekty. E!
Dobra. Za mnie załatwili.
He's bleeding like a pig!
Fuck.
Make room!
Dostałem ze wszystkich możliwych stron. <coughs> Ale co tam. Jak nie ma śmierci w odcinku, to jest nie odcinek. Chociaż poprzedni był bez, bez śmierci. <laughs> Dobra. O... Teraz tak. Co ja tu jeszcze mam? Tu zrobiliśmy, tu zrobiliśmy tak, muszę się udać do tej osady. <coughs> Nadbrzeżnej. Potem tu i tu. Dobra. No, mamy dosyć ambitny odcinek. Ewakuacja. Hmm, sporo dzisiaj bliska zrobimy. <coughs> Gdyby nie mój kaszel, to by było całkiem wspaniale. Ale praktycznie możemy sobie bliska hmm. mówić, że grę zrobimy na sto procent. Okej, jakaś fajna wioska. Praktycznie cała na wodzie. Hmm. No i proszę, już pierwsza skrzynka. Zwiększenie zdrowia, nice. Mhm. Pięknie. A powiedzcie, że wal... <laughs> No daj sobie skręcić. No dobra, brawo za inteligencję. Ale ładnie wymanewrowali, muszę powiedzieć. Okej, nice. Wsio, wsio. Dobra, super. Tam jest kolejna taka sama fajna wioska.
It's a tough job, but somebody's got to do it.
Jakieś plemię tubylców. No byczy spli znowu.
Panie!
Incoming!
No, ci się nauczyli latać.
Hostile activity in the sector. All units report to location.
Okej, dawać mi resztę tych skrzynek.
Hey, if he bleeds, we can sure kill him one.
Okej, tu widzę dwie skrzynki. Jedna jest tu, druga gdzieś tam. O właśnie.
Now.
The soldiers are shooting everyone who runs.
Gdzieś tutaj widziałem. O! Pięknie. Dobra, ekipa się wbiła. Pora stąd spadać. E, czy ja dobrze idę? Idę dobrze, tak. Dobra, ludziska, to będzie ostatni nasz cel podróży. Hmm. Mnie się wydawało, czy coś tu połyskiwało? Nie, nie wydawało mi się. Okej, błąd na mapce. Tu niby jest ląd pode mną. Jakieś dwie wysepki, których nie widzę. Chyba jak jest odpływ, to może ten ląd jest. Ale co tam? Mm, baza wojskowa na pewno. Bo jeszcze tu nie widziałem e, lądu cywilnego. Znaczy portu cywilnego, ląd cywilny masakra. Okej, jakoś się udało przetransportować. Mamy pułkownika.
Enemy sighted. All available units advance.
Dziękuję. Ej, nie padł?
Kill him! Rest in peace.
No.
I'm moving in.
Beautiful.
Engaging!
Dobra, jeden transportowy, jeden do atakowania. Bierze ten do atakowania.
I'm going around.
O, ty w mordę. Chodź tu.
Ah! Ah!
Masz coś do powiedzenia? Ty też tu chodź. Okej, tu jest minigun. Tu jest ten cholerny sam,
Flank him!
którego nie zauważyłem. Jest i apteczka. Skrzynki.
Come on! Take cover! I'm moving in!
Dziękuję. <coughs> Hmm. Całkiem nieźle. A tam była skrzyneczka też.
Move out, move out! Find him!
Hmm. Skąd oni się biorą?
Move out! Out, out!
Requesting air support!
Już znowu. Hmm. Sporo <coughs> skrzynek.
Don't let him get away!
Tak w jednym miejscu.
Quickly! Take cover!
Dziękować.
Everybody down! Let's finish this! Attack!
Ja cię nauczę latać. Dobra, tyle w temacie.
Backup team on the way.
O, to jest helikopter, świetnie.
Move out! Move out! Finish him!
Będzie czym w razie W uciekać.
Move out! Move out!
E.
Bleed, basket, bleed!
Któremu się spadło? Hmm. Beautiful.
Move out! Out! Out!
O, to jest in inteligencja.
Finish him!
<laughs> O, fuck.
I see him now!
Nie, no dobra, nie ma co. Jeszcze ktoś.
Don't let him get away!
Okej. Czy coś tutaj mamy? Nic. Hmm. Ciekawe, czy coś tutaj jest. Hmm. Tutaj nic. To coś musi być jeszcze do zniszczenia. Hmm. Gdzieś ludziska przecież była druga wyrzutnia sam. To tak po prostu nie wyparowało. Jest, dobra. O, masakra. Dobra, spadamy stąd. Hmm, pięknie. Wyrobi się, wyrobiliśmy się ludziska z czasem.
It's a tough job, but somebody's gotta do it.
Ładnie, ładnie. Zobaczmy, gdzie bym mógł się teraz udać. Tutaj coś jest. No może sobie skoczymy od razu. Może jakaś stacja radarowa. Czemu by nie? Zobaczmy. No trochę życia by się przydało. Jakby była stacja radarowa, to też, też bym nie pogardził. Dobra.
Hang in there. Backup is arriving shortly.
Już dwa. Ja was proszę. Który mnie zauważył? Chyba tamten na dole. I co? Nie, miasteczko. To jest jakaś nowość. Okej. Okay. No co za skubaniec?
No. No wysadzi mnie. Dobra, ja mu teraz pocisnę z nim. Ja sobie tylko wyląduję. Co za cymbał. No. Cześć, kolego.
No clear shot! Mind if I borrow this?
Wyjazd. No. Nie trzeba było ze mną zadzierać. Mógłbym przecież dać spokojnie odlecieć. Hmm, tu jest skrzyneczka. Aha. I chyba tutaj powinno na wieży, o ile się nie mylę. Aha. Pięknie. To coś jeszcze powinno być. Ja jeszcze jedna skrzynka. No dobra, zobaczmy tutaj. Jest. Dobra, pięknie. Uff. Fajnie było. Jestem ciekaw, jak te w ogóle z dostawy z, z wjeżdżają. Bo chyba nie tędy. Dobra.
It's a tough job, but somebody's gotta do it.
Teraz tam. Hmm. Okej. Uuu. Czy to nie jest forteca? Jak jest forteca, to ludziska ją zostawię. Ale to chyba jest forteca. Stacja radarowa. Ale dobra, ludziska, to w innym odcinku, tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!